Takie pytania takie standardowe. Co? Nie wiem, poczekamy chwilę. Jest ktoś, tylko zamyślony. Przez okno widzę. Nie no, jest, tylko jeden jest zamyślony, bo tam przez okno widać.
Biegnie tam. Dobra, wiedzie.
Nie. No debil.
15 podjedzie.
Wyjdźcie z auta z rękami w górę. Schowaj klamę. Ej, kebab, żyjesz?
Tak.
Kebab. Dobra, wesrano.
Żyję, żyję.
Jedziemy po nim.
Napisał, że... Powiedział, że żyje, powiedział, że żyje.
Wiedział?
Też?
Tak, powiedział.
Ej, kebab, powiedz coś.
Ty, podjechali szarym autem.
Go.
Ramują mnie.
Jedziemy, jedziemy.
Co?
Chodźcie na tego E2 wszyscy.
Będziecie mieć siedzibę, jak możecie.
Daj radę jak się najdłużej utrzymać.
Jadę do was.
Jedziemy tam.
Ramują mnie.
Dobra, a jesteś tym? W organizacyjnym jesteś? Dobra, to my jedziemy tym ramem, bo możemy być maksymalnie w czwórkę, my tylko jedziemy.
Ja od prawej strony jadę. Ramują mnie.
Dobra, jedziemy.
Co w ogóle te oni?
Ilu ich jest? Ała.
Ała.
Czteru chyba.
Dobra.
Jedziemy, jedziemy.
Dawajcie.
Czterech to klasa, robimy ich.
A gdzie wy jesteście?
Nie, nie jedźcie, my jedziemy ramem już tam w trzech.
Nie jedźcie już.
Jak on nie jest w organizacyjnym, no to nie możemy tak.
Dawajcie, dawajcie.
Ja reblą, oni BM-ką.
Szara mówił jakaś. BMK szara jakaś.
PMK, jaki kolor?
Jakieś szare gówno, szybko.
Gdzie jesteś?
Kręcę się, szybko, szybko.
Jesteśmy pod tą, pod E2.
Ty się... Gdzie?
Dawajcie szybko.
Gdzie to jest?
W stronę jak teraz jedziesz.
Oni wzywają kogoś.
Do tyłu. Daj, prosto, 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 prosto.
Którą jedziecie?
Minuta nawet mniej jesteśmy. Dobra, widzimy was. Jedziemy.
Nie wiem, tobie się coś nie pomyliło.
Dawajcie, mam sobie auto.
Lepę.
Uciekli, uciekli gdzieś.
Podajesz się, podajesz się, podajesz.
Oni tam pod górkę wjeżdżają teraz. A wy gdzie?
No, odjechali już.
Idziemy do nich.
Dawajcie.
Siadaj. Oni strzelają!
Nawalają.
Uciekamy!
Bijemy się z nimi, czy nie?
Chyba nie. Nie wiem. Ej, te. Kebab, ty masz...
Mam, mam, mam.
Możemy próbować, jak mamy w czwórkę.
Zgaś światło, jedziemy od góry. Zgaś światło, jedziemy do niego od pleców.
Mamy w czwórkę, klamy, możemy próbować coś.
Ale ja się nie strzelam jakoś za dobrze.